Na naszej szkolnej uroczystości ślubowania uczniów klas pierwszych. Niech ten dzień będzie dla Was wielkim przeżyciem i radosną chwilą. Naszą uroczystość rozpoczniemy od wprowadzenia sztandaru szkoły i odśpiewania hymnu państwowego.
Witam zaproszonych gości, rodziców, wychowawców, nauczycieli i Was, kochani pierwszoklasiści. Dziecko nie może myśleć jak dorosły, ale może dziecięco zastanawiać się nad poważnymi zagadnieniami dorosłych. Brak wiedzy i doświadczenia zmusza je, by inaczej myślało. To tutaj będziecie odnosić pierwsze sukcesy, te duże i te małe. Na co dzień będą Wam towarzyszyć również inni pracownicy szkoły, którzy będą Was wspierać zawsze, gdy będziecie tego potrzebować. Wspólnie z Państwem chcemy wychować młodego człowieka, który ma poczucie własnej wartości, jest zaradny i posiada umiejętność spełniania swoich marzeń. Janusz Korczak kieruje również swoje słowa do dorosłych i mówi o granicach. Posłuchajcie. Więc na wszystko pozwalać? Przenigdy. Z nudzącego się niewolnika zrobimy znudzonego tyrana. I bardzo chciałabym z tego miejsca podziękować wszystkim, którzy przyczynili się właśnie do tego, że ta uroczystość jest dziś tak podniosła i wspaniała. Tego Wam życzę. Cudownych 8 lat w szkole podstawowej. Dziękuję bardzo.
W imieniu samorządu uczniowskiego głos zabierze Maksymilian Łagowski.
Kochani mili przyjaciele, od momentu wejścia w szkolne progi tworzycie razem z nami wielką szkolną rodzinę. Życzę Wam wiele radości.
Dziękujemy. Zanim nastąpi moment uroczystego ślubowania i pasowania na ucznia naszej szkoły, musicie wykazać się niemałą wiedzą i umiejętnościami.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, witam Waszych rodziców, naszych szanownych gości, Panią dyrektor. Słuchajcie, moi kochani, jak Pani Celina już powiedziała, przyszedł czas na sprawdzenie Waszej wiedzy i Waszej umiejętności. Na początek, czy jesteście gotowi? Tak? Dobrze. To czy jesteście gotowi zaśpiewać piosenkę? Waszym rodzicom, waszej mamie, tatusiowi?
Która na imię ma Przedstawmy się nawzajem, niech każdy wszystkich zna. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Chcę z tobą bawić się. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Powiada, słuchamy cicho sza. Podaj rękę lewą, podaj rękę. Kąciki w naszej sali są takie, że ho, ho. Tanecznie się bawimy, pomysłów mamy.
Słuchajcie, no pierwsze zadanie wypadło super. Ale teraz jestem ciekawa, czy wy umiecie odpowiadać na moje pytania. O, kto ty jesteś?
Polak mały!
Jaki znak twój?
Orzeł biały!
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi!
W jakim kraju?
Polskiej ziemi!
Czym ta ziemia?
Moją ojczyzną!
Czym zdobyta?
Krwią i blizną!
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze!
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę!
No i pierwsza A uważnie słucha. W jednym pudełku mieszka ich wiele, a do tych krążków spieszy pędzelek.
Farby.
Brawo, powiedz głośno jeszcze raz.
Farby.
Brawo dla... Teraz uważnie. Słucha pierwsza B. Kolorowe tanecznice tańczą po papierze. Ostre główki mają, jak się nazywają? Proszę, może cała klasa odpowiedzieć.
Jest. Kredki. Kredki. Kredki.
Brawo dla pierwszej B. Poprosimy pierwszą C. A teraz zadanie dla klasy pierwszej C. Mam nadzieję i wierzę w to, że sobie też poradzicie. Uwaga, słuchajcie. Wisi w klasie na ścianie, piszesz na niej zadanie. Tablica, jesteście pewni?
Tak. Tablica. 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 Tablica.
Brawo. No to teraz pierwsza D. W piórniku cicho siedzi, nie ma ręki ani nóżki. Ołówkowe ściera dróżki. Proszę, byłeś szybki.
Gumka. Gumka. Gumka.
Brawo dla klasy pierwszej D.
A kredki? A główki? Buzie? A więc, kochane pierwszaki? Gratuluję Wam zdanego egzaminu.
Za chwilę panie dyrektor i wicedyrektor dokonają aktu ślubowania. Proszę wszystkich o powstanie.
Ślubuję być dobrym Polakiem. Ślubuję być dobrym Polakiem. Dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły. Swojej klasy i szkoły. Będę uczyć się w szkole. Będę uczyć się w szkole. Jak kochać ojczyznę. Jak kochać ojczyznę. Jak dla niej pracować. Jak dla niej pracować. Kiedy urosnę. Kiedy urosnę. Będę starał się. Będę starał się. Być dobrym kolegą. Być dobrym kolegą. Swym zachowaniem i nauką sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Proszę o zabranie głosu przewodniczącą Prezydium Rady Rodziców, panią Justynę Kozłowską.
Szanowne grono pedagogiczne, drodzy rodzice, kochani uczniowie. Przypadł mi dzisiaj zaszczyt powitania nowych członków naszej szkolnej społeczności oraz ich rodziców. Znajdowali mnóstwo powodów do uśmiechu, uczyli się współpracować, wspierać i szanować. Życzę Wam, abyście codziennie przychodzili tu z radością i wynieśli stąd same dobre wspomnienia.
Rodziców chciałabym zapewnić, że wasze dzieci będą tutaj bezpieczne. Atutem szkoły jest bowiem kreatywność kadry pedagogicznej oraz podmiotowe traktowanie każdego ucznia. Wszystkich Państwa zachęcam do współpracy zarówno z gronem pedagogicznym, jak również z Radą Rodziców. Przekazać Wam prezent ufundowany ze środków Rady Rodziców, czyli voucher na zakup biletów do kina dla Was wszystkich, który chciałabym symbolicznie przekazać na ręce Pani Dyrektor. Baczność!
Proszę wyprowadzić sztandar szkoły.
Słoń Trąbalski. Był sobie słoń, wielki, jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz straniał, nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę.
Dzisiaj bal na tysiąc par, każdy chce być superstar i wyglądać bosko, słyszeć zewsząd a piękne to, gdy dziewczyn sto robi na twój widok o, bo szałowe ciuchy to jest właśnie to. Banalnego. Bingo! Rzecz supermodna plus anakonda ma tak wyglądać. Bomba!
Chociaż mało mamy lat, tak naprawdę niewiele, choć lubimy w piłkę grać i pojeździć rowerem, choć na wszystko mamy czas, tyle zabaw nas czeka. Wiemy, że każdy z nas Rośnie każdy z nas. Na podwórku fajnie jest, można sobie pobiegać, można w kapsle pograć też i pochodzić po drzewach, można chwilę, bo co może mały człowiek. Właśnie tyle lat co my, ma i Bolek, i Lolek, a więc może ja lub ty odegramy ich rolę albo
Ciągle iść w stronę słońca. Iść, ciągle iść, tak bez końca. Wciąż widać go, jak nadziei dobry znak. Z ufnością tą, z jaką pierwszą jasność odśpiewuje ptak. Iść, ciągle być w tej podróży. Iść, ciągle iść, trafiać celnie, aż po horyzontu kres. Iść, ciągle iść w stronę słońca, w stronę.
Z uśmiechem witam dzień, ruszam w drogę do marzenia, nic nie zatrzyma mnie.
Taniec, świat nie ma granic, podejdź na księżyc, zapytaj o księżyc, zrobisz to na luzie, wystarczy tylko uśmiech.
Żywot kiwa obrotnie, żaden dzieci duszy gra. Nie zachwieje się powoli, ja przy tobie będę stać. Nie jesteś sam, masz przyjaciół nas. To jest mój czas, uśmiechnij się i graj. Razem możemy.
Każdy znajdzie w niej coś dla siebie. Bo każdy z Was ma talent. A najlepszy sposób, by go odkryć, to uwierzyć w siebie.
Bądźcie zawsze radośni, szczęśliwi.
Spełniajcie swoje marzenia. Odnajdujcie przyjaciół, którzy na całe życie z Wami zostaną.
Rozwijajcie swoje zdolności, umiejętności.
I z uśmiechem
Odkrywajcie świat!
Że ten dzień na długo zostanie w waszej pamięci. Dziękujemy wszystkim zebranym za udział w naszej szkolnej uroczystości. Na koniec zapraszam wszystkich do klasowych zbiorowych zdjęć z dekoracją w tle oraz do indywidualnych zdjęć z fotobudką. Jeszcze raz dziękuję.